Dla jakiego m dwa różne rozwiązania równania należą do przedziału od 1 do 3. Może tak zacznę od graficznego przedstawienia różnych sytuacji. Tutaj 1, 3, 1, 3, 1 i 3. Czyli tak, wiem, że ramiona paraboli są skierowane w górę. No i skoro te dwa różne rozwiązania mają należeć do przedziału od 1 do 3, to znaczy, że ta parabola musi wyglądać w ten sposób. Nie może wyglądać w ten sposób. Nie może też wyglądać w ten sposób. To oczywiście jest układ, ja nie będę już całego układu rysował. Nie może też ta parabola wyglądać w ten sposób. Tak, i jeszcze, czyli tak, obydwa są większe, mniejsze. Jeszcze może być sytuacja taka, że obydwa pierwiastki są mniejsze, albo że obydwa są większe. Pomijam już tu sytuację, gdy jeden z nich jest 1 albo 3, to za chwilę będzie widać, że ta sytuacja jakby przy okazji wyjdzie. Czyli tak, między 1 a 3, jeden mniejszy, drugi większy od 3. Jeden jest mniejszy, drugi pasuje. Tutaj jeden pasuje, ale drugi jest większy niż 3. Obydwa są mniejsze niż 1, obydwa są większe niż 3. Przede wszystkim są 2, czyli delta musi być większa od 0. Teraz wartość dla 1 jest tutaj, wartość dla 3 jest tutaj. Jeżeli tą parabolę będę rysował właśnie w ten sposób, że ona ma ramiona skierowane w górę i miejsca zerowe muszą być między 1 a 3, to znaczy, że dla 1 i dla 3 ma wartość większą od 0. Czyli f od 1 jest większe od 0 i f od 3 też jest większe od 0. Co oznacza, że tutaj dla 1 jest ujemne i dla 3 jest ujemne, czyli dzięki tym dwóm warunkom to mi odpada. Tutaj dla 3 jest co prawda dodatnie, ale dla 1 jest ujemne, czyli też odpada. Tutaj dla 3 jest ujemne, dla 1 dodatnie, ale dla 3 ujemne, czyli odpada. Tutaj dla 1 jest dodatnie i dla 3 dodatnie, czyli nadal to pasuje. I tutaj też dla 1 dodatnie i dla 3 dodatnie, czyli te dwa warunki pasują. No ale jeżeli teraz spojrzę na wierzchołek paraboli, to x wierzchołka, czyli inaczej p, musi znajdować się między 1 a 3.
Czyli x wierzchołka jest mniejsze od 3 i większe od 1. Tutaj x wierzchołka jest mniejsze od 1, czyli odpada. Tutaj x wierzchołka jest większe od 3, czyli odpada. Zatem te cztery warunki wystarczą do tego, żeby miejsca zerowe, czyli rozwiązania tego równania należały do przedziału od 1 do 3. Czyli zaczynam od warunku pierwszego. Delta b kwadrat odjąć 4 razy a i razy c, czyli m kwadrat odjąć 16, czyli m odjąć 4 razy m dodać 4 i to ma być większe od 0. Tutaj miejsce zerowe 4, tutaj miejsce zerowe minus 4, nierówność kwadratowa większe od 0, czyli m należy od minus nieskończoności do minus 4, w sumie od 4 do nieskończoności. To jest do warunku pierwszego. Teraz do warunku drugiego. F od 1 musi być większe od 0. F od 1, czyli za x podstawiam 1. 1 do kwadratu plus m razy 1 plus 4 musi być większe od 0, czyli m większe od minus 5. Warunek trzeci. F od 3 musi być większe od 0, czyli 9 dodać 3m plus 4 większe od 0, 3m większe od minus 13, czyli m większe od minus 13 trzecich. I czwarty warunek. Tu mam nierówność podwójną, więc albo zrobię z tego dwie nierówności, że x wierzchołka jest większe od 1 i x wierzchołka mniejsze od 3, lub zobaczę, może uda się bez problemów rozwiązać taką podwójną nierówność. X wierzchołka, czyli minus b przez 2a jest mniejsze od 3 i większe od 1. X wierzchołka to jest minus b, czyli minus m przez 2 mniejsze od 3, większe od 1. Pomnożę trójstronnie przez 2, czyli 2 mniejsze minus m mniejsze od 6 i podzielę to przez minus 1, czyli minus 2 jest większe od m i jest większe od minus 6. No i mam cztery warunki, czyli teraz muszę to wszystko na jednej osi liczbowej zaznaczyć i wyznaczyć część wspólną. Minus 5, czyli m jest większe od minus 5.
Minus 13 trzecich to jest 4 i 1 trzecia. Minus 13 trzecich też jest większe. Dalej, aha, tu jeszcze z warunku delty mam. To jest minus 4 i 1 trzecia, czyli minus 4 jest minus 4 i 1 trzecia, czyli minus 4 jest z tej strony i 4, czyli od minus nieskończoności do minus 4, od 4 do nieskończoności. No i ostatni warunek minus 2 i minus 6, czyli jest od minus 2, od minus 6 do minus 2. Mam cztery warunki i szukam tej części, gdzie są wszystkie cztery przedziały zaznaczone, czyli cztery kreski. Tu mam tylko jedną, tu mam dwie, tu mam trzy, ten kawałek ma 4, tu mam 3, tu mam 2 i tu mam znowu 3, czyli tylko ta część jest rozwiązaniem. M należy do przedziału od minus 13 trzecich do minus 4. I dla takiego m równanie ma dwa rozwiązania należące do przedziału otwartego od 1 do 3.